Dzień dobry, dzień dobry, witam Was z naszego mini urlopu. Jesteśmy w przepięknym miejscu. To się chyba nazywa, nie wiem, czy tak się wymawia, Dun Briste. I jak widzieliście przed chwilą te przebitki, to jest właśnie ta wielka skała, ten głaz otoczony klifami. I słuchajcie, ten głaz ma 45 metrów wysokości, 63 metry długości chyba, 23 metry chyba szerokości. I tak przeczytałam, że ponoć ma on już razem z tymi klifami 350 milionów lat temu. One tutaj się pojawiły, ukształtowały. No i widok po prostu jest, no naprawdę, no bajka. Ja wiem, że w aparacie tego aż tak nie widać, bo często ten aparat tak zabiera ten urok jednak, ale naprawdę po prostu wow. Robi naprawdę wow. Pogoda jest przepiękna. Już czuję, że mi trochę gorąco w tej bluzie. Nie ma w ogóle wiatru praktycznie. No super jest. Może troszeczkę tak mgliście, ale i tak zrobiliśmy zdjęcia, także na pewno na Instagramie coś tam będzie. Jeżeli mnie nie śledzicie, to zapraszam tutaj Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Wy też spędzacie super czas. Słyszałeś? Jakby grzmot albo coś. No, także wracamy, bo już porobiliśmy zdjęcia, nacieszyliśmy się widokiem. No i jedziemy się zameldować do hotelu, chyba że jeszcze coś po drodze zahaczymy. No, a potem zobaczycie. Zapraszam na vloga. Dzień dobry, możesz się przywitać.
Dzień dobry.
Nawet nie <laughs> widzę, co pokazuję, bo tak mi świeci. Proszę bardzo, a tutaj po środku, słuchajcie, tych klifów. Zobaczcie, co jest. Kurczę, nie wiem, czy to aparat oddaje. Taka jakby, nie wiem, grota, jaskinia w środku. Ale czad. Dla bezpieczeństwa jest ogrodzone takimi blaszanymi rurkami. Ekstra. Dotarliśmy do hotelu i wchodzimy do łazienki. W ogóle nam zmienili pokój, ale chyba nawet na lepsze wyszło. Nie wiem, jak tamten do końca wyglądał. O matko, dobra, może nie będę kręcić, ale <laughs> jaki zabytkowy. Ogromna umywalka. No i pokój też jest duży, ale tam pokój, najważniejsze łóżko jest ogromne, zobaczcie. Ja to się zawsze z łóżka <laughs> najbardziej cieszę. Szampan powitalny. No i w takim...
Chyba ten, na przeprosiny, mi się wydaje. No mówiła, że zostawili coś.
Tak myślisz?
Chyba że chodziło o tą truskawkę tutaj.
A. <laughs> Bo że nam zmienili po prostu pokój. Dlatego.
Troszkę jestem smutna, bo wydawało mi się, że będziemy mieli z widokiem na wodę. No tutaj też jest niby widok na wodę. Jak możecie widzieć, pogoda nam się zepsuła strasznie. Także o, taki mamy widok. Szkoda, że też nie powiadomili nas na maila, no ale dobra. Niech będzie. I tak byśmy nie wyszli na balkon siedzieć nad wodą, no bo pada i jest brzydka pogoda. No, także rozpakowujemy się i będziemy chyba coś jedli.
Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too.
Dzień dobry, dzień dobry. Wczoraj się już do Was nie odzywałam, bo byliśmy zjeść, byliśmy na plaży i w sumie była taka mgła, <laughs> że nie było co pokazywać za bardzo na plaży. Jest dzień następny, idziemy na śniadanie. Czekajcie, muszę patrzeć pod nogi, bo wiecie, u mnie to sekunda nieuwagi i będę leżeć. Także idziemy na śniadanie i dalej w drogę.
City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down, yeah.
Jak widzieliście po poprzednich przebitkach, to byliśmy na Cliffs of Moher. Jeżeli jesteście w Irlandii, to koniecznie, to jest obowiązkowy punkt, żeby go zaliczyć. Ale słuchajcie, była taka pogoda. Kamil jest trochę przeziębiony i już czuję, że mnie boli gardło, chociaż tak jest lepiej niż wczoraj, także nie narzekajmy. Pogodę mamy taką sobie, także w sumie przyszłam się tutaj z wami pożegnać, polecić, że jeżeli będziecie w Irlandii, to koniecznie musicie jechać na te klify, bo no widoki są przepiękne, chociaż no mówię, wczoraj była taka sobie pogoda, wiało, także ciocia Paulina radzi, nawet jak będzie ciepło, weźcie coś sobie na uszy, bo naprawdę tam jest wygwizdowie. No, my jesteśmy teraz w ogóle a propos w Limerick, zaraz się zbieramy, jedziemy dalej, no i tak jak mówię, przyszłam się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że taki vlog z podróży wam się podobał, co nieco tam wam pokazałam.
Chociaż widzę po moim kanale, po statystykach, że raczej większą popularnością cieszą się takie filmy siedzone, gadane, kosmetyczne. Dajcie znać, czy lubicie też takie vlogi z podróży. Ja na przykład lubię takie oglądać. Chociaż nie powiem, też lubię i kosmetyczne filmy, i haule. Wszystko lubię. <laughs> Dobra, gotowy? Gotowy?
Gotowe, oczywiście.
No, także zbieramy się, już jesteśmy prawie spakowani. Jest rano i dalej w drogę. Ściskam Was, do następnego. Buziaki, pa.